Witajcie, z tej strony Kamil Pułaski. No to dzisiaj będziemy testować e, cukiereczki e, kwaśne. Ja to naszykuję, wam pokażę e, i porównanie ze z tym. Bo jeszcze nie kupowałem to przez Skrami, ale przez Skrami to jeszcze ta przesyłka. E, jednego nie próbowałam, nawet jednego, tylko mm, tylko, znaczy ja próbowałam jednego, ale nie był aż dla mnie taki kwaśny, więc, ale cytryna była. A to było mocniej kwaśne, więc nie wiem. Ale to otwieramy teraz tego. No tego też będziemy otwierać. I tak to wygląda. Taka kostka. Premii. Da się jakoś wytrzymać. Ale ja jeszcze. No bo nie patrz, nie patrzę teraz. To taki ładnie. To? Tak pokazać? To teraz otwieramy te. No wszystkie smaki są. Aż się uda. Już. E, nawet ze zębami pomogłem. Sobie naszykuję.
Czyżby nie dali zielonego? Cukiereczka? No jest. Wszystkie cztery smaki wam pokażę. Jeden taki. Jeden taki. Czekajcie. A no jednak ja wam naraz pokażę, bo już się pogubiłem. Albo nie aż tak naraz. Tyk. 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 Bo się zdziwiłem, jak są w piątek ze szkoły. Poczekajcie. Dobra, to już pasuje. No to zielonego sobie otwieramy. To już złożuję. No to zrobimy bez oparcia. Mm. Pomazał sobie zębami. Mm. Naprawdę to brzydko pachnie. To bierzemy. Już może sobie wykryć minę. Mm? Jak to jest smak? Zielony. Nie kojarzę jakiegoś tam. Dlatego gryziemy.
Ale już widzimy się, jak ja to zgryzę. Dobra, no to już zgryzłem go. Minęło dwie minutki. To jest niebieski. Pomaganie sobie zębami jest bardzo dobre. Mówię wam. Ech. Jakby co, jak was obrzydzę, to bardzo was przepraszam. Też tak brzydko pachnie. Tak samo wygląda. Dobra, no. Trzy, cztery. Zapomniałam powiedzieć trzy, cztery. Też tego nie umiem określić. Jakby co można te takie cukierki kupić we Stokrotce za pięć złotych. Mmm. Dobry. Oto widzimy się, jak zgryzę i zjem. Już dzieci. Dobra, no to już pogryzłem. Dobra, żółtego już nie jemy, no bo zaraz mi wyparują zęby. No dobra, to już zamknę. O! A, przepraszam.
No. No już sobie pomazam ząbkami. Jakby co ja tak specjalnie zrobiłem, tak. Trzeba sobie regulować ten głupi. Nie, nie, fajny statyw jest. Ja mam przynajmniej centymetr przed tego. Dobra, chciałem wam pokazać. Przepraszam, sorki, inaczej. Hmm, chyba się pokazałam. Chyba odcinek będzie trwał jedenaście minut, potem cukierkę, no to już kończymy. Same jak inne pachną, dobra, to już wam kwaśniejsze. Przepraszam, że tak mlaszczę, ale to tak... Ja czuję arbuza tylko. No arbuz! Dobra. No to nie będzie trwał jedenaście minut odcinek, no pomyliłam się. No to gryziemy. A. Poczekajcie chwilę. Bo sam mi się przesunął statyw. Trochę mi się przesunął właśnie. Dlatego tak jakby co nie puściłem bąka. Bo wstyd, ale to chyba nie by był. Ja mam to też barwiło na odcinkach. Chcę wam pokazać, ale się nie udało. Hmm.
Dobra, to już zjadłem. No to... Pa! Może pan? Może nie. Oh yeah. Oh yeah, słuchajcie. Oh yeah. Pamiętacie jak... To pamiętacie, jak wtedy tak mówiłem, no bo wtedy byłem... O pierwszy raz nagrywałem. Może drugi, może trzeci, może czwarty, może piąty, może szósty, może siódmy, może ósmy, może dziewiąty. No to... Pa! To był głupi odcinek chyba. Pa!